Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam jazdę na tym, tym Surronie z tym kontrolerem Nucular P dwadzieścia cztery F i z przepustnicą gazu Nucular, która jest nastawiona na jazdę do tyłu, ale może być też nastawiona na rekuperację. No to tak, ogólnie Nucular mi przesłał przepustnicę. Nastawiłem sobie ją na jazdę do tyłu, bo przede wszystkim jeżdżę w terenie i to się mega przydaje. Teraz jest pod górkę i zobaczcie, jak to w sumie działa. SurRon sam jedzie do tyłu, naciskając manetkę. No i jadę teraz trzy na godzinę. Spokojnie jadę do tyłu. Yy, moim zdaniem jest to mega spoko opcja w teren. W sumie sami zobaczcie. Kurde, widzieliście to? Zawsze trzymajcie przy wcale. No i o, teraz się na przykład przydaje, żeby wycofać do tyłu jazda. I sobie wycofuję. Powolutku. O, teraz trochę pokazuję to, jakie jest strome. No, w niektórym momencie jest pion. Tak powiem. Tutaj wyżej ma się podjazdy drugie. Nie wiem, czy widać. Też na nie wyjedziemy, ale one są słabsze. Dużo słabsze nawet bym powiedział. Teraz muszę zjechać z tego. Nie powiem, trochę się cykam, ale zjadę. SurRon ma tyle mocy, a ja się boję wyjechać i nie chcę za, za bardzo mocno. Dobra, ale wjeżdżamy w las. Ale teraz jest świetna pora w lesie. Takie liście fajne.
Jedyny minus to jest trochę mokro, no ale sobie poradzimy. To cały czas mieli, to jest przemocne. Nucular P dwadzieścia cztery jest coś świetnego. Jak to jeździ. O, tutaj nigdy nie byłem, teraz jedziemy. Pod te wzgórze. O, ale pięknie. O kurde, ale widoki. Dobra, ale trzeba lecieć na las. Dzisiaj na lasach trochę duży przypał jest, bo tak dużo jest ludzi na grzybach yy, i się wkurzają i mogą dzwonić na policję. Więc sobie nie pojedziemy w to miejsce. Bo mógł to być leśnik. Wyglądał na leśnika. O, ale słychać krosowców, że latają oporem. Próbujemy do nich dojechać jakoś. Nie wiem, gdzie są, ale jakoś dojedziemy do nich. Zobaczymy, co się stało w nich w wąwozie. O kurde, tutaj bagienko mocne. Nie lecimy w to. A tu jeszcze większe. Też tym bardziej nie lecimy w to. O, o, słychać, nie wiem, czy słyszeliście, ale krosy tutaj też latają. I spróbujemy do nich dojechać jakoś. O kurcze! Jasny gwint, to jest taka mokro. No i teraz co zrobić, jak wycofać? Używam kontrolera Nucular i manetki przepustnicy gazu i wycofuję elegancko z tego bagna.
Kurde, dalej kolejny pies! Już się przestraszyłem, że muszę uciekać. Się jechało. I zobaczcie tutaj, tu, tu jest dość duża górka. I na tylnym biegu tak samo wyjeżdża pod taką tylną górkę bez problemu. Ja mu nic nie pomagam, możecie mi uwierzyć na słowo. Ale możecie sobie tak samo nastawić, że jeśli by już nie wyjeżdżał, może się sobie nastawić dużo mocniej, że na przykład będzie jechał dużo szybciej lub y, ma więcej mocy, a jedzie na przykład dalej dwa na godzinę. No ja sobie właśnie tak nastawiłem, że jedzie cztery na godzinę i ma mało mocy. Jeśli chcecie, to możecie tam mówić, to yy, pokażę wam film, jak to nastawić. Ale mi tył powoli w sumie jest sucho, a on tak daje radę. I tak kończę ten odcinek, bo spotkałem leśnika i musiałem wyłączyć kamerę i uciekać. Spójrzcie, jak ten sterownik jest piękny. Jest tak ładny, tak dopasowuje się idealnie. Tutaj nie ma nic, żadnej szpary. Tutaj lekutko, ale to nic nie przeszkadza. Dosłownie jest mega. A wyświetlacz tak samo jest dużo ładniejszy i fajniejszy. Na przykład Torp ma tutaj z boku taki mały wyświetlacz i on jest bez sensu. Tutaj jest na środku i wszystko fajnie widać. A przepustnica wygląda w ten sposób, że klikam dwa razy i jedzie do tyłu. Bo raz to jest takie zabezpieczenie i nie działa wtedy po prostu po, po pierwszym razie. Jak widać. A dopiero jak zrobi się dwa, dwa razy, czyli tak, to wtedy jedzie normalnie do tyłu. Więc tak. Więc do następnego odcinka. Elo.